To jest jedyny ram, na jaki obecnie mnie stać. He, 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 he. Dobra, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku granym w Lipinkach. W ogóle to tak sobie chodzę, patrzę, mamy tutaj wełnę i ta wełna jest tak spięta, jakby ktoś miał takie, wiecie, za duże spodnie, jakby mu normalnie pękły. Takie jedno skojarzenie mi tutaj przyszło do głowy na początku tego odcinka. No dobra, ale zacznijmy od rzeczy bardziej poważnych, bo ja sobie tutaj stoję, pierdzę już tym ramem pod naszą remizą. O! A co tu się stało? Czemu ten śnieg na remizie jest jakoś tak w powietrzu? Co tu się odfarmingowało? Poznaj trzy nowe smaki w Holi. Zielona herbata, czarna herbata i hibiskus. Z moim kodem czarny pan dziesięć procent taniej. Szczegóły znajdziesz w opisie. Dlaczego śnieg na naszej remizie jest metr nad ziemią i dlaczego przez niego prześwituje słońce? Nie wiem i nawet się nie zamierzam domyślać. Pewnie się też zastanawiacie, po co ja was tutaj zabrałem, bo to wcale nie jest przypadek, że my jesteśmy teraz pod remizą. Dzisiaj pojadę odebrać zupełnie nowy pojazd do naszej jednostki Straży Pożarnej, do naszego, do naszej O S P. Ale zanim to nastąpi, spróbuję najpierw zawieźć te palety. Zobaczymy, czy się uda, bo to jest w sumie bardzo dobre pytanie. Czy w ogóle będę w stanie tutaj wjechać? Jest mega ślisko, jest mega niebezpiecznie, ale może się uda. Jesteśmy teraz u Marka z Piździchowic, ale oczywiście Marka to tutaj nie ma, bo go zamknęli. I teraz pytanie, czy wełnę sprzedawaliśmy tutaj, czy wełnę sprzedawaliśmy gdzieś indziej? Może ktoś to przyjmie. Ej, przyjęli. jedenaście tysięcy siedemset i jedenaście tysięcy pięćset. No to jest rewelacja. No to w takim razie ponad dwadzieścia tysięcy zarobiłem. To jest świetna informacja na początek dzisiejszego dnia. To ja już od niego wyjeżdżam. Zaparkuję sobie gdzieś tutaj. O, może na tym parkingu tak po prostu z przyczepką. I pędzę teraz po nasz nowy wóz Straży Pożarnej. Tro, to, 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 to. Tak on właśnie wygląda. To nie jest nowy wóz Straży Pożarnej, to jest wóz, który dostaliśmy chyba gdzieś po jakiejś austriackiej wiosce, jeśli dobrze pamiętam. W każdym razie mamy tutaj niemieckie napisy Feuerwehr, więc teoretycznie mogą być Niemcy, mogą być, mogą, może być to oczywiście Austria. Z tego co wiem, miała być Austria. Ale mniejsza z tym, dostaliśmy w każdym razie taki oto podnośnik, podnośnik drabinowy. To znaczy po prostu wóz drabiniasty lub bardziej kolokwialnie mówiąc, po prostu drabina na kółkach. Będzie to pojazd służący do ewakuacji ludzi, na przykład z dachów, z balkonów, w przypadku gdyby coś się stało i dostaliśmy taki używany pojazd w okazyjnych pieniądzach. Co ciekawe, maszyna naprawdę ciekawie wygląda i bardzo ciekawie działa, ale o tym za chwilę. Żebym ją wam pokazał, to pojedziemy sobie na plac, tam wam ją rozłożę, bo tutaj to tak naprawdę na tym placu to mogę wam tylko koguty pokazać. Mrugają, fajnie, to jest spoko. Czy ja coś jeszcze jestem w stanie tutaj zrobić? Może światło włączę? Zaraz, czekajcie, światło do przodu, światło boczne. Nie ma tu żadnego światła innego? Nie, myślałem, że jeszcze jakieś inne światło tutaj będę w stanie włączyć, ale nie.
Kierunkowskazy. Ja tu widzę z tyłu takie, widzicie, żółte światła i one też powinny świecić, no ale nie chcą świecić, dobrze. To tak, kierunkowskaz sobie wyłączam i jedziemy. Jedziemy w takim razie teraz do jednostki. Nie wiem jeszcze, gdzie ten pojazd będzie parkował. Będę się musiał nad tym dobrze zastanowić, bo na ten moment nie mamy na niego miejsca. Nasza jednostka ma w tym momencie dwa garaże. Nie wiem, czy będzie można zbudować jakiś trzeci. Nie wiem, czy po prostu tutaj... No, no po prostu nie wiem, zobaczymy. To już inni będą musieli zdecydować. Ja nie mam tutaj mocy decyzyjnych. Ja jestem tylko strażakiem. Dobra, jedziesz ty samochodzie. Szybciej przyspieszyłbyś trochę. Jedziesz pięćdziesiąt na godzinę w terenie zabudowanym, tak jak tutaj Pan Bóg przykazał. No dobrze, już jesteśmy poza terenem zabudowanym. Mogę jechać odrobinkę szybciej i skręcić teraz szybko w stronę naszej jednostki, żeby tylko tutaj nie wylecieć z tej drogi, bo jest ślisko. Poza drogą jest bardzo ślisko, trzeba na to uważać. Widzicie, mamy dalej atak zimy w Lipinkach. Jest środek października, a spadło tutaj z dwadzieścia centymetrów śniegu. No dobrze, co my tutaj tak naprawdę mamy? Bo może jakiś pojazd zostanie po prostu sprzedany. Nie wiem, co tutaj gmina wymyśli. Mamy jeden wóz bojowy, mamy drugi wóz bojowy, może ten starszy gdzieś pójdzie dalej. Nie wiem, czas pokaże. Na ten moment po prostu muszę zostawić ten pojazd gdzieś tutaj na parkingu. Ale zanim to nastąpi, to ja wam jeszcze pokażę, jak on działa. Bo to jest naprawdę mega fajna rzecz. Teraz, jak już jesteśmy tutaj, z dala od ludzi, włączę sobie syrenę, żebyście posłuchali. Może być syrena tego typu, taka znana z krajów zachodnich, z Austrii, z Niemiec właśnie. Może być też taka druga. Drze się to niemiłosiernie. Dobra, wyłączyłem. Koguty. Tu jest fajna rzecz, dlatego że oprócz kogutów, które są standardowo na dachu z jednej strony, to mamy też koguty z tyłu. O, i teraz mrugają, widzicie, jeszcze te żółte. Spoko, to fajnie wygląda, to mi się podoba. Czyli teraz mamy już mruganie nie tylko niebieskie, ale też żółte, żeby było ostrzeganie. Ale oprócz tego mruganie jest tutaj na przedzie, na grillu powiedzmy. I jeszcze dodatkowe światełka są na tym koszu, na tym podnośniku. Także praktycznie nie ma możliwości, żeby nie zauważyć tego pojazdu. Zobaczcie, jak ten pojazd będzie jechał, jak będzie jechał do akcji, to tak naprawdę te koguty, które są standardowo na dachu, są mocno zasłonięte przez ten kosz. Dlatego tutaj dorobili specjalne światełka, żeby one też ostrzegały innych, że jedzie jakiś pojazd uprzywilejowany. No dobra, ale skoro już tutaj stoimy, to może ja wam przynajmniej pokażę, jak tę maszynę można rozłożyć. Bo to nie jest, wiecie co, zwykły sprzęt. Popatrzcie, teraz ona, cały, cała ta maszyna, cała ta drabina została podniesiona na podporach. Teraz można by było tutaj wejść do środka. Ciekawe w ogóle, czy ja jestem w stanie tutaj jakoś operować tym, z tej perspektywy. No jestem w stanie, patrzcie. Mogę sobie tu otworzyć. Czy to mogę sobie otworzyć? O, też mogę sobie otworzyć, fajnie. To mi się podoba. Mogę tu wskoczyć? No mogę.
No, o, wszedłem, świetnie. Tylko teraz nie mogę tego zamknąć. No ciekawe, że tego nie mogę teraz zamknąć. Że tutaj to jakby się dało poklikać, jakby się dało tutaj sterować tym góra-dół, no to by była rewelacja, no ale niestety takiej możliwości to już teraz nie ma. No ale dobrze, wróćmy w takim razie do centrum sterowania tą drabiną. Możemy oczywiście wyprowadzić kosz bardzo wysoko. No, całkiem, całkiem fajnie. A teraz możemy pojechać do góry. I zobaczcie, jak wysoko będzie można wyjść. Naprawdę mega wysoko, bo ta drabina się rozkłada. Bardzo się rozkłada. Troszkę sobie to pochylę, żeby łatwiej było wchodzić. Zaraz tu wyjdziemy i wam pokażę, jak to wygląda. Tylko muszę tu najpierw wskoczyć. Ciekawe, czy mi się uda w ogóle tutaj doskoczyć, bo to wcale nie jest takie proste. Dobra, udało się i teraz po tej drabinie sobie wskakujemy dalej. O, ależ tu wychodzę. Każde kolejne przęsło drabiny jest takie troszkę gorsze od poprzedniego, bo jest węższe. Może się uda jeszcze. O, nie mogę tutaj dalej? Co jest? No, może troszeczkę po prostu jest zbyt... No nie wiem, może zbyt wąsko? W każdym razie teoretycznie da się tam dojść do kosza. Zobaczcie, jak jestem wysoko, kilkadziesiąt metrów nad ziemią. No to co, może wracamy? Może wracamy w takim razie, żeby sobie tutaj biedy nie narobić. No, to już wiecie w takim razie, jak będzie działał ten pojazd. Ja muszę teraz go złożyć. Złóżmy go. A czemu on się... O, składa się, dobrze. Drabinka się pięknie składa, to wszystko się złożyło, kosz się złożył, świetnie. Podpory opuszczone, schowane, można będzie jechać na akcję. Gdyby taka akcja oczywiście wystąpiła. Na ten moment zaparkuję sobie tym pojazdem gdzieś tutaj, o, po prostu w rogu i niech sobie tu stoi. Gmina pojazd dostała, czy tam kupiła tanio, już szczerze mówiąc nie wiem. Zobaczymy, jak dalej będzie, może sprzedadzą jakiś pojazd, może każą tutaj coś wymienić. Czas pokaże. My natomiast wracamy na gospodarstwo. A wróciłem tutaj, ponieważ zabieram się za odśnieżanie. Gmina zadzwoniła do mnie, poprosiła mnie o to, bym odśnieżył jedną drogę. Niestety mają problem z dojazdem w jedno miejsce. Zaraz wam też pokażę, gdzie to jest. Tylko muszę sobie wziąć pług. Zostawiłem go tutaj, no w takim trochę niefortunnym miejscu, trochę za daleko od krawędzi mojej drogi, no ale trudno. Pojedziemy, słuchajcie, na taką, powiedziałbym, polną drogę w sumie. Nie będzie to taka typowa leśna droga, tylko taka bardziej polna. Oczywiście mamy też drogę, która jest tam przez las, ale ona nie jest, nie jest utrzymywana w zimie, przynajmniej na razie. Takie informacje tutaj dostałem. No, nie będę się kłócił, no też nie będę odwalał za gminę całej roboty, bez przesady. Ale prosili mnie ludzie z gminy i prosił mnie też jeden z właścicieli tamtych domów, żebym podjechał i spróbował przynajmniej trochę przygarnąć ten śnieg. No bo niestety, ale ten, który normalnie odśnieża, tym razem chyba coś, coś mu się stało, bo nie przyjechał. No, jest jednak połowa października, więc mimo wszystko ten sezon zimowy jeszcze się nie zaczął. Już wam powiem, o którą drogę chodzi, bo to jest droga, która tak naprawdę dobiega częściowo do mojego dużego pola, do mojego dużego pola, które jest po lewej stronie, tam gdzie będziemy chcieli siać buraki cukrowe. Nie będzie to takie proste, ale do tego to dopiero dojdziemy. Natomiast ja muszę podjechać za stację paliw, tam jest taka dróżka, ona się tu zaczyna już w lewo. Właściwie to nawet nie jest za stacją paliw, ona jest przed stacją paliw, ona jest tutaj.
I proszono mnie, żebym odśnieżył tę drogę. To jest, słuchajcie, zwykła droga gruntowa. To nie jest nic jakiegoś, wiecie, wielkiego. Ale ta droga po prostu wymaga przejezdności i jeżeli ktoś będzie chciał tutaj dojechać samochodem, to w tym momencie nie będzie miał takiej możliwości. Dlatego po prostu przejadę, odgarnę to sobie i tam w oddali jest jeden dom. Tam w oddali jest dom, który też potrzebuje po prostu dojazdu. W tej chwili oni mają tylko i wyłącznie dojazd taką szutrową drogą. No i ta droga w ogóle nie jest utrzymywana. No gmina powinna tutaj dojeżdżać, bo to jest gmina droga. No ale cóż, jakoś coś im dzisiaj nie wyszło. Dlatego ja przegarnę tutaj już po prostu ten śnieg, żeby na spokojnie można było dojechać, bo nigdy nie wiadomo, co się stanie. Nigdy nie wiadomo, kiedy ten dojazd będzie potrzebny. Nigdy nie wiadomo, czy ktoś na przykład nie będzie potrzebował karetki i co wtedy. A znając szczęście, to, na, to właśnie najczęściej tak to wygląda, że karetka czy straż jest potrzebna wtedy, kiedy nie ma dojazdu. No ale przynajmniej teraz zrobimy... Wiecie co? Nie będę im zgarniał tego śniegu w tę stronę. Mogę im przecież zgarnąć w drugą. Po co mam im ładować ten śnieg, słuchajcie, na posesję, skoro mogę załadować go na pole, tak jak tutaj. O! Zobaczcie. Jest miejsce, to mogę tak zrobić. I koniec. I tu już nie ma dalej drogi dojazdowej. No. To w takim razie temat jest z głowy. Temat jest rozwiązany. Oni mają tutaj dojazd, a ja może jeszcze... Chociaż nie wiem, czy jest sens. Tak się zastanawiam, jeszcze troszkę to poszerzyć. Nie no, w sumie bez sensu. No już nie będziemy przerzucać tego śniegu tak jakoś dużo dalej. Co, na pole sobie będę śnieg wrzucał? Nie no, bez sensu. Dobra. Ogarnięte. Wracamy na gospodarstwo. No to skoro jeden gruby temat mamy już z głowy, to teraz pasowałoby się zająć zarabianiem pieniędzy. Podjadę sobie od razu do naszej fabryki, właściwie do fabryki pani Kasi, bo to tam będzie kolejna dostawa pieniędzy. To znaczy stamtąd wezmę sobie rzeczy, żeby sprzedać je gdzie indziej i zarobić kupę kasy, ale po kolei. Najpierw podjadę sobie... A czekajcie, bo to już tu, tu, tu w prawo jest? Nie, to nie jest tu w prawo, to jest następny przejazd, widzicie? Tyle razy jeżdżę przez te Lipinki, tyle lat już tutaj żyję i cały czas mylę sobie te dwa skrzyżowania. One są tak do siebie podobne, nigdy nie wiem, kiedy jest to pierwsze, a kiedy jest to drugie. Ej, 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 ty żółty! Co to miało być? Przecież ty mnie masz z prawej strony, gadzie jeden. Ja tu mam pierwszeństwo. Nie ma czegoś takiego, że mi się będziesz wpychał i wpierniczał prosto przede mnie. Jakbyś, za, jakbyś tutaj doprowadził do wypadku, ale byś musiał płacić. W sumie przynajmniej bym sobie naprawił pojazd. No nic, nie będę się tutaj z tym gościem kłócił. Jedziemy do fabryki. Zobaczcie teraz, co tu się dzieje. Ale tu jest śniegu. Ale tu jest śniegu. Pamiętacie na pewno, jak ja w poprzednim odcinku to wszystko odśnieżałem. To było skomplikowane. Ej, wilk! Wilk tutaj biegnie! Wilk poleciał do lasu. Ale wilka to ja naprawdę jeszcze za bardzo nie widziałem, a to naprawdę był wilk. A to naprawdę był wilk. No dobra, temat jest w takim razie z głowy. Pobiegł sobie. Kurczę, załadujemy te palety. Za... O! Albo i nie załadujemy palet, słuchajcie, bo wyje straż. Wyje syrena. No to znaczy, że chyba trzeba lecieć na akcję. Dobra, zostawmy te palety, lecimy do remizy.
Przybiegłem właśnie do remizy, by zobaczyć, co się tutaj dzieje. Dlaczego tu jest śnieg na tym wszystkim? Co tu się dzieje? Dach przecieka? Nie wiem, tym będę się musiał zająć później. Weźmy w takim razie wezwanie. No dobrze, wezwanie dotyczy kogoś na dachu. Dobra, adres już mam. Ej, ten adres wygląda znajomo, ale skoro kogoś na dachu to dotyczy, to weźmiemy sobie właśnie ten nowy pojazd. Dobra, jedźmy. Jedźmy, jedźmy, jedźmy w takim razie. Odpalamy syrenę. Myślę, że nie tą. Myślę, że odpalimy tą. Niech się drze, niech wyje. Jeszcze pasowałoby, słuchajcie, koguty włączyć. Dobra, jedziemy. Ten dom, do którego teraz mam jechać, to jest, słuchajcie, północno-zachodnie gospodarstwo. Pamiętacie na pewno to gospodarstwo? Właśnie. Ich kiedyś zalało. Ich kiedyś zalało, a potem była powódź w całych Lipinkach. Ale teraz wygląda na to, że ktoś tam potrzebuje pomocy. No dobrze, podjadę. Wydaje mi się, że to nie jest jakiś stan zagrożenia życia. No skoro, skoro ktoś mówi, że ktoś gdzieś utknął na dachu i nie może zejść, wygląda to co najmniej dziwnie, wymuszają pierwszeństwa dwa samochody naraz. No czegoś takiego to ja się naprawdę nie spodziewałem. Jeszcze rozumiem, że ta ciężarówka nie zauważyła, ale tamten gość naprzeciwka, no co on, ślepy czy głupi czy jaki? Masakra. Jeszcze przez to wszystko pojechałem w złą drogę. I teraz będę musiał tutaj zakręcić. Na stacji paliw. No słuchajcie, żeby dwa pojazdy wymusiły pierwszeństwo na mnie, to jest jakaś po prostu katastrofa. No nic, zobaczymy. Lecimy w takim razie teraz, ponieważ musimy się dostać do tamtego domu. Jeszcze kawałek. Dobrze, że przyjechałem i odśnieżyłem tą drogę, o co prosiła mnie gmina, bo w przeciwnym razie miałbym duży problem, by tutaj dojechać. No straż może by sobie poradziła. To jest duży, ciężki pojazd, ale na pewno nie byłbym w stanie tutaj jechać teraz osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Ostry zakręt w lewo, oj, i tak troszkę wyleciałem, bo było ślisko. Tu jest troszkę śniegu na tej drodze, ale przejechałem bez problemu. Dobrze, że nie spadło z sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów, bo byłoby dużo trudniej. Dobra, wyłączmy już w takim razie tego wyjca, bo to jest gdzieś tu. To jest gdzieś tu, słuchajcie, nie chcę wjeżdżać tu na posesję na razie. Idę się rozejrzeć, idę się rozejrzeć, co się dzieje. Nikogo tutaj nie ma. Tu jest człowiek, o kurde. Jak on tam wlazł, nie wiem, ale trzeba go zdjąć. Trzeba go zdjąć. Wszedł na dach domu. Wszedł, ale nie może zejść. No, trochę absurdalne, no bo przecież skoro wlazł, to pewnie po jakiejś drabinie i co? Gdzie ta drabina? No nic. Skoro wezwał pomoc, to znaczy, że sytuacja jest poważna, a skoro sytuacja jest poważna, to nie można tego zbagatelizować. Na szczęście domek jest w miarę niski. Prawdę mówiąc, z takiej stacjonarnej drabiny to troszkę bałbym się tutaj korzystać, ponieważ jest ślisko, no z każdej strony jest, słuchajcie, śnieg. Zobaczcie, jakbym z tej strony nawet sobie postawił tę drabinę, to może byłoby lepiej, ale tutaj mimo wszystko jest kostka. Ta kostka jest śliska. A obok jest mnóstwo śniegu. Nie wiem, obejdę, te, zobaczę, czy przypadkiem tu jakiejś drabiny nie ma, czy nie można by mu było jakoś pomóc, może dobre rozeznanie to podstawa, ale, ale nic tu nie ma, słuchajcie.
Tu jest drabina. Tu jest drabina, no ale... Nie no, nie będziemy korzystać z tej drabiny, to jest trochę za krótka drabina, to jak już mamy tą drabinę, to już wykorzystamy tą. Dobra, rozłożymy sobie w takim razie ten pojazd. Troszkę do góry, troszkę do góry. W ogóle nie wiem, czy ja go będę musiał zapakować do kosza i znieść na dół. On nie będzie szedł po tej drabinie, to nie ma takiej możliwości. Teraz troszkę, troszkę, troszkę w tą drugą stronę. O tak, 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 tak. I teraz powolutku. I teraz powolutku. Jeszcze kawałek. Troszkę trzeba będzie tutaj wysunąć. Tak, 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 tak. Dobra, teraz odrobinkę niżej. Jeszcze tutaj przedłużymy, żeby do tego komina dotarło. Nie jest takie proste. Jeszcze jest kilka metrów. Nie mogę go też w żadnym wypadku uszkodzić. Mówię oczywiście o tej postaci tutaj. Troszkę jeszcze skręcimy w lewo. O, tak, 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 tak. Teraz jest idealnie. Teraz jest, słuchajcie, idealnie. Będzie mógł wejść do tego kosza, a ja będę mógł sprowadzić go bezpiecznie na dół. Sprowadziłem tego biednego człowieka na dół. Teraz sam sobie stąd wysiądę. Aż normalnie zapytam go, jak to się stało, że on był sam na kominie. Przecież to jest jakiś kurde absurd. No ale dobra, no może nam coś powie. Proszę pana, spokojnie, już jest dobrze, ale zapytałem najpierw wprost, czy wszystko jest w porządku, nic pana nie boli, nie wiem, nie zasłabł pan tam gdzieś na górze.
Nie, nic mi się nie stało. Fizycznie wszystko jest w porządku. Jestem cały, stoję stabilnie, tylko powiem szczerze, że jestem strasznie zły, bo to, co się wydarzyło, jest po prostu absurdalne.
Rozumiem zdenerwowanie, ale proszę mi dokładnie powiedzieć, co się stało i jak się pan znalazł na tym dachu.
Zaczęło mi przeciekać przy kominie. Niewiele, ale na tyle, że nie dawało spokoju. Pomyślałem, że wyjdę na chwilę, sprawdzę, czy coś się nie poluzowało, może poprawię dachówkę i zaraz zejdę. Normalna rzecz, robiłem to już nie raz.
Czyli rozumiem, że to taka była klasyczna szybka kontrola i nic więcej.
Dokładnie tak. Wszedłem po drabinie, pochodziłem kawałek po dachu, sprawdziłem to miejsce, gdzie kapało, wszystko wydawało się w porządku. W pewnym momencie chciałem zejść, spojrzałem w dół i drabiny po prostu nie było.
Nie było jej w sensie, że się przewróciła, czy w sensie, że zniknęła? No bo przecież się nie rozpłynęła.
W sensie, że zniknęła. Stała przy ścianie, a potem przestała tam stać. Ktoś ją zabrał. Najwyraźniej jakiś żartowniś uznał, że to będzie bardzo śmieszne. Widziałem, jak biegł potem z drabiną na plecach.
Mhm, i wtedy zrozumiał pan, że bez pomocy to już pan stamtąd nie zejdzie.
Dokładnie. Stanąłem na dachu, popatrzyłem dookoła, spróbowałem kogoś zawołać, ale nikogo nie było. Wtedy dotarło do mnie, że sytuacja jest niby śmieszna z boku, ale ja stoję z dwunastu metrów nad ziemią i nie mam jak bezpiecznie zejść.
Rozumiem, i wtedy właśnie padła decyzja o telefonie na sto dwanaście.
Tak. Pomyślałem sobie, że może to brzmi głupio, ale to jedyne rozsądne wyjście. Skakać nie będę, ryzykować też nie, więc zadzwoniłem i powiedziałem wprost, że utknąłem na dachu, bo ktoś zabrał mi drabinę. Dobrze, że miałem telefon.
No to dobrze, że nic się nie stało, dach sprawdzony, no tylko nerwy trochę w rozsypce, prawda?
Dokładnie. Dach suchy, ja cały, a humor kompletnie zdjęty razem z tą drabiną.
No dobrze, wszystkiego dobrego w takim razie. Ja już się zbieram, do widzenia. A to żartowniś jeden. Tego się naprawdę nie spodziewałem, żeby ktoś mógł przyjść. Wow, jak to szybko się zamyka. Nie spodziewałem się tego, żeby ktoś mógł tutaj przyjść, wziąć drabinę i ją po prostu ukraść. Więc to nawet nie była ta drabina, która tu stoi według relacji tego gościa. Ale to w takim razie jeszcze policja będzie miała tutaj co robić. No bo przecież to jest realne zagrożenie zdrowia i życia. No nie można czegoś takiego robić, że sobie przychodzicie i zabieracie komuś drabinę i patrzycie, o jak fajnie stoi sobie na dachu i będzie tam stał teraz przez sześć godzin. Jak najbardziej wezwanie było uzasadnione. Tak, w takich sytuacjach można wezwać, no bo przecież nie było tutaj nikogo dookoła. Tu nie ma żadnego innego domu. Nic. No więc musiał mieć jakoś dostarczoną pomoc. I tak dobrze, że wziął telefon, bo jakby tego telefonu nie wziął, no to kurde, to by się darł tutaj w niebogłosy przez najbliższy miesiąc i nikt by go nie usłyszał. No pytanie, czy mieszka z kimś, czy sam, no nie wiem. Nie pytałem o to, nie ma to większego znaczenia. Ważne, że udało się pomóc temu człowiekowi. Dobra, wyłączam tą syrenę, w sensie koguty. Że nie będziemy robić wiochy, teraz wracamy z powrotem na bazę. No ale widzicie, dostaliśmy tutaj nowy pojazd i on się przydał dosłownie od razu. Jeszcze nie pokazałem wam jednej funkcji, ponieważ ta maszyna pozwala też lać wodę. Mogę teoretycznie gasić pożar. No gdzie ty, żółty, wyprzedziłeś mnie po to, żeby zahamować przede mną? Straż za tobą jedzie, to przynajmniej byś zjechał na bok. Ja wiem, że nie na sygnale, no ale to bez sensu wyprzedzać mnie po to, żeby za chwilę hamować. No nic, bo tu w ogóle jest jeszcze taka jedna funkcja, można lać wodę, jest taka specjalna sikawka, tam zresztą widać ją z tej perspektywy, ale nie będę wam teraz tego pokazywał, tym bardziej, że jest mróz, więc nie będę puszczał wody, bo jeszcze zamarznie, zrobimy lodowisko, a tego byśmy bardzo nie chcieli, tylko zrobię to inaczej. Teraz i tak muszę wrócić na gospodarstwo. W ogóle to ja chyba zadzwonię do dziadka, zapytam się go tak naprawdę, co się tam dzieje, ale najpierw to jeszcze będę musiał zobaczyć, czy wszystkie palety, które miały być sprzedane, są faktycznie w skupie. No i oczywiście, że nie są w skupie, dlatego że mamy tutaj palety, które miałem sprzedać wcześniej. Załaduję sobie najpierw te wszystkie palety, zobaczymy, ile ich tutaj wskoczy na tę moją ciężarówkę. Dużo ich tu wejdzie. Oj, dużo ich tu wejdzie, zobaczcie. Wszystkie weszły, dwadzieścia tysięcy litrów, to dobra wiadomość, ale w takim razie będę mógł podjechać jeszcze do innych moich fabryk. Będę mógł podjechać jeszcze w kilka innych miejsc. Między innymi będę mógł odwiedzić teraz... Mm, co by tu można było odwiedzić? Szklarnię będę mógł odwiedzić. Mleczarnię będę mógł odwiedzić. Może jeszcze zestaw fabryk, który jest tam kawałek dalej w okolicy e, domku naszego sąsiada z Warszawy.
Tylko teraz powolutku, żeby tutaj nie wylecieć z tej drogi, bo będzie nieciekawie. Muszę podjechać tak, tak, tak tutaj na ten śnieg. Oj, tu będzie ślisko, tu będzie ślisko, tu będzie niebezpiecznie. Oj, nawet zahaczyłem o te palety. Dobra, zapakujmy to. O, na razie to się nawet za dużo ich tutaj nie zmieściło. No za dużo to się ich nawet tutaj nie zmieściło. Zobaczcie, mamy dwa razy trzy, to mamy trzy i sześć. dwanaście palet weszło. dwanaście palet weszło tam z przodu. Zapakuję resztę. Co tu jeszcze zostało do wzięcia? Tu jest pani Kasia, ale to pani Kasi to w tym momencie nie będziemy zawracać gitary. Trzeba będzie podjechać jeszcze chyba do naszej mleczarni, bo może to właśnie w mleczarni coś tam czeka na nas. Zobaczymy, zobaczymy. Zaraz podjadę do mleczarni, okaże się, a potem chyba zadzwonię do dziadka. No chyba że on zadzwoni w międzyczasie, zobaczymy. Ale czekajcie, teraz tutaj powoli, bardzo powoli. Teraz to i tak nawet nie będę odbierał telefonu, bo robię tutaj zbyt skomplikowane manewry. Ile tutaj palet zostało? Dwie. Dwie palety tutaj są. No prawdę mówiąc niezbyt dużo. Myślałem, że będzie więcej. Myślałem, że ta mleczarnia to wiecie, będzie tak pracować bardziej wydajnie, a tutaj mam wrażenie, że w tej mleczarni to tak mało co robią. Bardziej udają, że pracują, no a ja im nie płacę za udawanie, tylko za prawdziwą pracę. Zobaczcie, mamy tutaj masło i mamy też butelkowane mleko. To są fajne produkty, na tym można zarobić. Na tym naprawdę można zarobić dużo pieniędzy. Marchew konserwowa, masło. A, jeszcze jedna rzecz. Przecież my musimy zatrudnić kogoś do pomocy w tartaku. Tartak jest pełny, a w tym momencie nic się tam nie dzieje. Ja o tym kompletnie zapomniałem. Ja po prostu zapomniałem o tym, że w tym momencie tartak tak naprawdę nie działa. Oj, będzie trzeba się teraz tym tematem też zająć. No może nie w tej chwili, ale docelowo? Na pewno. Dobra. Sprzedaję to. pięćdziesiąt sześć tysięcy, naprawdę sporo pieniędzy. A tutaj ile będzie z trzydzieści? No trzydzieści jeden, ale to oszacowałem precyzyjnie. Jakbym miał jakiś radar w oczach, mamy dwieście czterdzieści cztery tysiące złotych na koncie. To może oznaczać tylko jedno. Idę nadpłacić kredyt, żebyśmy potem mieli mniejszą ratę. Zobaczcie, teraz nasza rata jest całkiem spora. Ja pójdę, oddam dwieście tysięcy złotych, bo przecież mogę to zrobić. Zostaniemy już tylko z kredytem na czterysta tysięcy złotych. Zdecydowanie lepiej to teraz wygląda. Tylko pamiętajcie, że ja jeszcze bym chciał sprzedać jedno pole, ale nikt teraz nie chce go kupić. No trudno. W takim razie podjadę sobie jeszcze na gospodarstwo, zobaczę. O, dziadek dzwoni. Ten to wie, kiedy zadzwonić. Dobra, no to w takim razie to trzeba będzie odebrać. Ja się zatrzymam tutaj na chwilę na boku. Staranowałem znaki, dobra, odbieramy.
No cześć, dzwonię, żeby ci powiedzieć, że lekarz właśnie był i powiedział, że jutro mnie wypuszczają ze szpitala. Jak wszystko pójdzie normalnie, to możesz po mnie jutro przyjechać.
No dziadek, no to jest świetna wiadomość. Najważniejsze, że już wszystko w miarę w porządku i powoli wracasz do domu. Wiesz, o której mam tam być? Mówili coś konkretnie, czy na razie nie?
Jeszcze dokładnej godziny nie podali, ale mówili, że raczej przed południem. Zadzwonię jeszcze rano, jak już będą wiedzieli na sto procent. A powiedz mi, jak tam gospodarstwo? Wszystko stoi, czy coś się posypało, jak mnie nie było?
Dziadek, spokojnie, na gospodarstwie naprawdę wszystko jest ogarnięte. Zwierzęta są dopilnowane, maszyny stoją tam, gdzie trzeba, no w miarę. No i nic się w sumie nie rozsypało, nic nam nie uciekło, żadnej świni nie musiałem gonić, tak naprawdę wszystko jest pod kontrolą.
No to dobrze, bo już się bałem, że znowu coś wyskoczy. A słyszałem, że śniegu nawiało jak diabli. Jak wy to tam przeżyliście?
Wiesz co, na polach to jeszcze pół biedy, ale w fabryce to był prawdziwy Armagedon śnieżny. Jakiś taki śniegogedon chyba. Zawiewało tak, że w pewnym momencie nie było widać, gdzie jest plac, a gdzie droga. Były zaspy na dwa metry. Bez sprzętu to nie dałbym rady tam nawet wjechać ani nic zrobić.
No i co, daliście radę to ogarnąć?
Tak, daliśmy, ale tylko dlatego, że miałem ten pług wirnikowy. Gdyby nie on, to byśmy tam chyba do wiosny stali i nic by się nie dało do fabryki dostarczyć. Śnieg był ciężki, zbity, zwykły pług to by tego na pewno nie ruszył.
Pług wirnikowy to ten, co mi kiedyś pokazywałeś? Ten większy z tym całym ustrojstwem z przodu?
Tak, dokładnie ten. To ta maszyna, którą kupiłem rok temu. No wiesz przecież, o której mówię, bo wtedy mówiłeś, że to przesada i że kiedyś z łopatą też się dawało radę. No to teraz akurat odebrałem go z serwisu po naprawie i powiem ci, że wrócił w idealnym momencie, bo zrobił robotę dokładnie tak jak trzeba.
No widzisz, czyli jednak czasem te nowe wynalazki się przydają. Dobrze, że to ogarnąłeś, bo przynajmniej wiem, że jak wrócę, to nie zastanę jednej wielkiej zaspy.
Dziadek, spokojnie. Jak jutro po ciebie przyjadę, to możesz wracać bez stresu. Wszystko jest ogarnięte, a resztę już razem dopilnujemy na miejscu. No, tylko jak wrócisz, to weź od razu ten kibel, który przyszedł od kuriera, dobra?
No i bardzo dobrze. To jutro się widzimy. Tylko przyjedź ostrożnie, bo pogoda dalej jakaś podejrzana.
Jasne, dziadek, trzymaj się, do jutra. No to dziadek jutro wychodzi ze szpitala, to jest bardzo dobra wiadomość. Ciekawe, czy jutro jeszcze będzie śnieg, czy też nie. Ale się tu ślizgam, ale tu ciężko będzie wyjechać. Załadowałem sobie teraz naprawdę dużą porcję marchewek. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. To muszę to dostarczyć do fabryki. Mam nadzieję tylko, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Czas pokaże. Na razie to muszę tutaj wyjechać. No a potem faktycznie jutro pojedziemy po dziadka. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego tędy jadę. No policja stała na drodze i kierowała mnie właśnie w ten sposób. Niestety tamta droga, którą standardowo jeżdżę do naszej fabryki, jest z jakiegoś powodu zamknięta. Nie wiem, co się tam wydarzyło, ale musiało się to stać dosłownie przed chwilą. Tak czy inaczej nie mogę tamtędy jechać, dlatego musiałem wybrać alternatywną trasę. Przejedziemy sobie tą drogą, kurczę, wyprzedza mnie, wyprzedza mnie ta ciężarówka. No ja chcę skręcić w lewo, no to muszę ją przepuścić, nie ma innej możliwości. Ale ten gad normalnie to tutaj pojechał. Słuchajcie... Żeby dojechać do fabryki, będę musiał przejechać tą drogą, a ta droga wygląda na to, że nie jest w ogóle odśnieżona. To jest jakaś masakra, co się tutaj wydarzyło.
Czemu tego nikt nie odśnieża? Czy o tej drodze już wszyscy zapomnieli? Ja tutaj teraz nie mogę jechać szybciej niż, nie wiem, jakieś czterdzieści kilometrów na godzinę. Jestem teraz z tyłu mojego gospodarstwa. Mam tylko nadzieję, że to będzie przejezdne, bo w tej chwili nie widzę tutaj żadnych śladów. Nic. Żeby się nie zakopać, spróbuję jechać odrobinkę szybciej. Mam tylko nadzieję, że nikt nie będzie jechał z naprzeciwka, bo ja nie będę w stanie wyhamować. sześćdziesiąt na godzinę w takich warunkach to jest zdecydowanie zbyt dużo, ale w tym momencie chyba nie mam innej możliwości. Zobaczymy, teraz wjadę tylko tutaj, jeszcze przede mną jeden malutki zakręt i wszystko będzie dobrze. Żeby tylko tutaj teraz... O, o, nie, niedobrze, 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 tu jest jakaś zaspa, tu jest jakaś zaspa śniegu! O nie! Nie spodziewałem się tego. Nie spodziewałem się tego, że tutaj będzie tyle śniegu, ale w tym momencie to ja chyba nie wyjadę. W tym momencie ja chyba nie wyjadę. Utknąłem w zaspie. Na szczęście zahaczyłem... Nawet nie zahaczyłem. Myślałem, że zahaczyłem o drzewo, ale nie. Przyczepność nie była taka zła. Ten zakręt wziąłbym z prędkością sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale tutaj jest gigantyczna ilość śniegu i to mi się w ogóle nie podoba. Jak to jest możliwe, że tutaj napadało aż tyle? Zobaczcie, co się stało. Ja tutaj wjechałem naprawdę bardzo, bardzo szybko. Tu są nawet ślady. Ubite. Wjechałem na to. Dobrze, że się nie wywróciłem. Dobrze, że jakoś ten śnieg zaczął mnie hamować. No ale prawda jest taka, że ja będę musiał się stąd jakoś wykaraskać. Ale wyciągać się stąd będziemy w kolejnym odcinku. Ja wyłączam silnik, zapalam awaryjne, chociaż i tak prawdopodobnie nikt tutaj nie przyjedzie, i biegnę po traktor. Najpierw pług, a potem lina. Do zobaczenia.